E, hejka, z tej strony DonDon, a to jest Minecraft. Także no, y, mam tu na Forge'u Minecrafta, czyli są modyfikacje. Dobra, na, jak nazwiemy świat? Y, pierwsze co mi przychodzi na myśl, dobra. Y, kuchenka. Nie, to zła nazwa. <laughs> Pastwisko. Nie wiem, czy dobrze napisałem, czy źle. Dobra, poziom trudności trudny. Przetrwanie, zezwalaj na kody nie, paczki danych też nie. Zasady gry, co to jest? Wcześniej tego nie widziałem. Brak najazdów. Wybaczaj graczom. Wybaczaj graczom? Nie, nie rozumiem, że nie będą mnie atakować? Limit stłuczonych bytów. Bla, bla, bla. Dobra, zostawiamy. Więcej opcji świata, generuj struktury, są na importu ustawienia, tryb świata domyślny. Dobra, no to lecimy. A! Chyba jest dobrze. Dobra, to żeby dobrze zacząć, to trzeba... O Jezu, trochę słabo trafiliśmy. No dobra, w każdym razie trzeba zebrać drewno, bo to chyba podstawa Minecrafta. Od czego się zaczyna grę? Od y, zbierania drewna. Proste. Fajnie, fajnie, rąbię liście zamiast drewna. A, i jakby ktoś chciał wiedzieć, jakich shaderów używam, to są to właśnie Sildur's Vibrant Shaders Medium. Chociaż dobra, wezmę High z motion, mo motion blurem. Muszę się nauczyć wysławiać. Jest dobrze. Dobra, to może zrobimy siekierę, żeby nie było kurna problemów z rąbaniem drewna.
Dawno nie grałem w Minecrafta, tak na poważnie survival. Więc trzeba nadrobić straty. Mam nadzieję, że słyszycie śpiew ptaków, bo to jest po prostu coś pięknego, jeśli chodzi o te ambienty. Śpiew ptaków to jest coś po prostu cudownego. No tutaj tak. Jesteś na Saharze, to słyszysz wycie wilków. Jesteś, załóżmy, właśnie w lesie, słyszysz śpiew ptaków. Jesteś w górach, słyszysz podmuch wiatru, no bo w górach, no jakby nic się nie osłania, jesteś wysoko, wiatr wieje i słyszysz szum wiatru. A, kilof miałem zrobić. Się skupiłem za bardzo na omawianiu modów. Dobra. Więc na dobre rozpoczęcie przydałoby się ogarnąć jedzenie, ale najpierw zajmiemy się wykopaliskami. Oj, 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 jakiś spadek miałem. Uff, wyłączyło mi nagrywanie. Mam nadzieję, że się ten nagrywa to. Dobra, dźwięk się nagrywa. Jestem debil, kurwa. Dobra, zbierzemy jeszcze trochę więcej drewna, bo to jest najbardziej chyba przydatny surowiec i najbardziej podstawowy. Więc... Dobra, jest. Myślałem, że coś tu znajdę. sto pięć F P S jest dobrze. Okej. Epoka kamienia. Chicken nuggets. Zawsze lubiłem nuggetsy z maka, ale zazwyczaj mi nie uciekały. E, swoją drogą musimy się śpieszyć do nocy, bo w nocy ustawiłem... Jest trudne? Jest trudne. Ustawię sobie, że zawsze ma być. Żeby nie było, że oszukuję i kurna sobie wezmę peacefula w najgorszych momentach. Ale tak, yy, gra to gra i trzeba być fair. Dlatego skorzystam z tego. O, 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 słyszycie? Szum wody. A tutaj? Tu już słychać tylko lekkie fale. Także te ambienty są naprawdę cudowne. Weźmiemy sobie kwiaty. Jakieś barwniki potem z tego będą. Elegancko. Jedzenie. Bardzo nam się przyda. Szczególnie dlatego, że człowiek nie, nie samym powietrzem żyje. O, pięknie.
Ech. Przydałoby się poszukać jakiegoś dobrego miejsca na dom. Ale gdzie ja taki znajdę, to nie wiem. Dobra, weźmiemy łódkę i poekspl- poeksplorujemy. Dobra. Wiecie co, skorzystam z okazji i zrobię ujęcie. Okej, musiałem tylko zrobić szybko miniaturkę fajną. Aha. Dobra. Czy to są grzyby? Co to jest? Pierwszy raz to widzę. Za to las się pali. Co to jest? Z moim kilofem mogę niewiele zdziałać. No ale co tam? Co to jest? Jakieś nowe struktury dodali. Albo po prostu to mnie coś omi- Tak, jasne. Połóż drewno zamiast craftingu, jasne. Boże, jak jestem genialny. Dobra. Eee, stwórzmy kilof kamienny. I zbierzmy trochę. A, ja pierdzielę. Nie przemyślałem tego. Nie, ale w ogóle, coś co wygląda jak magma na pewno nie parzy. Dobra. Nie podpaliło mnie. A jednak. Dobra, nie rozumiem tego. I nie wiem, czy powinienem. Dobra, pewnie jakaś dziura czasoprzestrzenna i się dokopaliśmy do Netheru. Trzeba szukać dobrego miejsca, żeby postawić domek. Co to było? Jakaś chmura się zrobiła. Co ty robisz? Jak ty sterujesz? Co to jest? A że lawa jest obok. Także, jak sami widzicie, piękne.
Także hops. No, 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 no nie. Chodź. Chodź tu. Chodź tu. Dobrze. Zbieramy expo. Może już powinienem zacząć... Yy... Może już zacząć... Powinienem zacząć robić piec i powoli się gdzieś osiedlać, żeby na szybko mieć jakiś domek, bo mogą być potem problemy. Tymczasem zróbmy jedzenie. Wybacz, krówko. Ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Aha, super. Czyli mogę albo hełm, albo buty i chyba pokuszę się na hełm. A może mogę zabarwić? Bo może jest taka. Jest! Pięknie, mamy czerwony hełm. Hmm. Dobra. Więc na razie trzeba tu, prze-, trzeba tu przenocować. Gorzej z tym, że nie mam wełny, a jest mi bardzo potrzebna. To drewno jest cudowne. No, muszę wziąć lepszy kilo, bo tym to będę kopał wieczność. Dobra, to tu jest zestaw mój. Tym to mogę już co najwyżej przetapiać w piecu. O, zaczęło się. Noc. Czy to są... Zorza polarna. To jest piękne. No i zniknęła, super. Co to było? To jest cudowne. Dawno nie widziałem tak dobrych shaderów. Oj, dawno. A nie to drewno miałem kopać, tylko to ciemne, ja pierdzielę. Nie skupiam się na tym, co mam robić, bo se gadam. I po podziwiam widoki. Podobno creeper nas... A! Słyszałem, że podobno creeper nas nie widzi, kiedy jesteśmy w tych krzakach o tak schowani. Ale to chyba nie działa. Albo kiedyś działało, bo to... Jeszcze pa parę miesięcy temu widziałem taki filmik.
O, wilk. Dobra, myślałem, że słyszałem jakiegoś szkieleta. Także no. Dobra, ja wezmę trochę sadzonek. Eee! Się zesrałem. Uciekamy drzewami. No, genialny jestem, naprawdę. Powinienem robić speedrun w Minecrafcie. To trochę zepsuli. Już jest chyba świt, z tego co widzę. Albo to te zabagowane tekstury. Gdzie? Co? Co? Gdzie? Gdzie? Nie, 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 nie. Za dużo was, za dużo was. Was jest zdecydowanie za dużo. Mam przesrane. Dobra, stara minecraftowa taktyka.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Zamykamy się tu. Pół serduszka. Pół je... serduszka. Uff. Dobra, przeczekujemy tu noc. Tylko jakby to teraz to postawić blok. Ograniczmy. No wracaj na stanowisko. Przeczekujemy tu noc. Piękny, nie, pięknie nastał dzień. Zbieramy nasze drewienko i idziemy do stanowiska, bo prawdopodobnie przepalił się już stek. Zobaczcie, jak prześwituje przez te liście. Już ka- każdą dziurkę w liściu z osobna. A, zabije nas, zabije nas, zabije nas. Czemu ty się nie palisz? Śmieciu. Dobra, ja już tego miejsca nie znajdę. Także musimy wszystko zacząć od nowa. Fajnie, fajnie. Nie, nie fajnie. Ach, same problemy. Dziwne, nie jestem w górach. Prawda? Czyżby? Teoretycznie nie jestem. A słyszę powiew wiatru. Co to jest? Idziemy to zbadać.
Co to jest? Jakieś szczątki czegoś. Statek piracki. Albo nie piracki, bynajmniej jest to statek. Do którego nijak nie wiem, jak się dostać. O fuck. Dobra, mam problem. Tu coś pewnie będzie. No idź tu, idź, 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 idź. Co, co, się, co się z tobą dzieje? O tak, dobra, jednak warto było stracić tamte przedmioty w zamian za te. Bo już odblokowałem osiągnięcie ciężki sprzęt. Mamy żelazo. To jest chyba najbardziej przydatne żelazo. Jest łatwo, jest dosyć łatwo dostępny. Jest cholernie przydatny, bo używa się go chyba do wszystkiego. Na przykład narzędzi, albo krat, albo do robienia golemów. Także zbieramy tyle żelaza, ile wlezie. Choćbym miał zapełnić całą skrzynię. I tymczasem... Czy to jest lód? Lodowa kraina. Podobno na tych lodowych krainach można znaleźć misia polarnego. A ja bym chciał takiego misia. O ile oczywiście nie gryzie. Bo wolałbym, żeby mnie nie, nie uwalił. Dobra, jak już y, odbuduję sobie staw, to chyba się udam w tamtą stronę, w której zginąłem. Bo ja tam mam dużo jedzenia. Już ciul z tymi itemami, ale jedzenie to by się przyda. O, świetnie, świetnie. W Minecrafcie właśnie to jest cudowne. Te dźwięki. Znaczy, wy właściwie w samym Minecrafcie... Oj. Nawet nie wiecie, jak dla mnie jest to satysfakcjonujące, kiedy rozwalasz to taki piasek i runie całe wszystko. Całe wszystko. Tak, umiem w polskim wiedzieć. Wow. Mocne. A czy jak zrobię... O dziwo się nie naprawiło. Dobra, naprawiłem. Dobra, jest owca. Znaczy, że powinno być ich tu więcej. A skoro jest ich więcej, to możemy z- zdobyć wełnę, a z wełna zrobić łóżko. Czy ja chcę? Chcę. Pyk. Mogłem ją ubić, ale trochę mi szkoda tej owieczki. Nikomu nie zawadziła, a i tak sobie musi umrzeć. Także czasem warto się zli- zlitować dla zwierzaczków.
Dobra. I myślę, że to jest świetne miejsce, żeby postawić tutaj stację roboczą. Tylko tym razem muszę się lepiej schować przed nocą. Bo nie mogę sobie pozwolić na kolejną śmierć, która przyjdzie z nienacka. Był dzień, a ten szkielet się nie palił, nie moja wina. Żelazo! dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ale ten czas za... Ja wciąż pa-, ja czuję się, jakby wciąż był dwa tysiące dwunasty. Trzeba zdobyć dużo jedzenia. Albo przynajmniej w ogóle trzeba zdobyć jedzenie. Jestem debilem, nie wydobyłem kamienia, który będzie mi potrzebny. Dobra, kilofem też się da. O, dobra, jest stanowisko. To rozkopię sobie trochę kobla. O, pięknie. Musimy zrobić przede wszystkim piecyk, przetopić żelazo. Z żelaza zrobić podstawowe rzeczy, takie jak mieczos. Do tego siekiera. I to wszystko trzeba zrobić. Podstawa Minecrafta, chyba każdy w to grał. Dobra. I róbmy podstawowe rzeczy. Siekiera. A, super, nie mam patyków. Tyle starczy. Siekierka. Mieczyk. Okej. Może to na razie odłożę tu. Czekamy na żelazo, z którego najpierw chyba zrobię buty. Dobra. Idzie całkiem nieźle, poza tą jakże cudowną śmiercią. Dobra, możemy zrobić buty. To mnie bardzo zadowala i usatysfakcjonowuje. Usatys... Tak. Po prostu tak. Chodź tu. Potrzebuję jedzenia. O, super, już nie mogę biegać. Jest taka dziwna ta woda jest. Z ciebie można coś dostać. Może rybę. Torbiel z atramentem. Dobra, to pewnie z tego, to też pewnie można zrobić z tego barwnik. Tak, ale ja z tego nie skorzystam. Bo można to chyba jeszcze wykorzystać do czegoś innego. I być może ja bym chciał do, do wykorzystać do czegoś innego. Szybciej z tym żelazem. To tymczasem pokopię cobblestone'a.
Jest dobrze. A ja wciąż nie mam łóżka. Muszę znaleźć jakąś owcę. No w sumie. O, dobra. Przetapianko. Znaczy smażonko. Przetapianko już było. Jakby się ktoś zastanawiał, dlaczego za bardzo nic nie mówię. Znaczy ja będę wycinał te przerwy, więc chyba można się domyślić, że, że coś tam cicho jest, skoro się co chwila wycina. Ale generalnie to jestem cicho, bo jeszcze nie czuję się oswojony z tym, że gadam do siebie jak debil. Jakby nie czuję tych klimatów gadania do siebie i, czu i czucia z tego satysfakcji. Czemu nie leci muzyka? Dobra, idziemy i módlmy się, żebyśmy nie spotkali na swojej drodze szkieleta. Dobra. To może ja od razu zbuduję tarczę. Bo to jednak jest całkiem przydatny przedmiot. Jak to się buduje? Chyba tu jeszcze. Dobrze. To mi się bardzo przyda, biorąc pod uwagę to, że przed chwilą zginąłem, nie mogąc się obronić przed szkieletem. Dobra, idziemy. Halo! Dobra. I muzyczka z Minecrafta. O, o właśnie w takich sytuacjach. O, łac, jak mówiłem. O nie, to nie poszło tak jak chciałem. To nie było tak jak chciałem, żeby było. Ciebie mogę rozwalić. Pięknie. Nie idzie tak dobrze jak chciałem. Idzie źle.
Kolejny? Nie ma. Mam łuk. Mam strzałę? Nie mam strzały. Super. Dobra, ale mam łuk. Może sobie zajdę i wezmę parę rzeczy. Dobra, postawię po... O! I, o... i ominąłbym żelazo. Mam też w planach kupić lepszy mikrofon, jeśli kanał się trochę rozrośnie. Co? Gdzie? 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 Ile? Więcej was matka nie miała? No, bez jaj! Bez jaj! Bez jaj! Bez jaj! Utknąłem. Eee, no i fajnie, utknąłem. Kur... Kur... No byłem tak blisko! Już zaczęło się układać. Już miałem spokojny gameplay. Wykopaliska. Jak się zdenerwowałem, aż się muszę napić. Dobra, jak gdzieś w tamtą stronę poszedłem. Spróbuję tam dotrzeć, no przecież tam za dużo itemów już miałem. Nie oddam tego tak łatwo. Pijcie wodę. Woda jest zdrowa i pyszna. O nie. Noż. No kolejny. Od kiedy zombie pły... Nie! Nie, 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 nie. Co tam się właśnie stało? No, płyń. Masz rzeczy do odzyskania, trochę energii. Stracisz żelazo i tyle będzie z tego. Się zastanawiam, czy to są świetliki? Jabłko. Dobra, mam już coś do jedzenia. Ja pamiętam, że poszedłem gdzieś w tę stronę. To się przyda. Gdzieś w tę stronę. O nie, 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 nie. Nie ma szans. Nie tym razem, koleś. Dobra. O. Już dwa razy zginąłem, a dopiero żem odcinek zaczął. Ledwie dziesięć minut nagrywania.
Dobra, znajdę itemy. Jak ich nie znajdę, to ja nie wiem, co zrobię. No. O nie, zaraz zginę kolejny raz. No nie, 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 nie. Nie, nie zabij się. Nie znowu. Nie tym razem. Błagam cię, chociaż raz się nie zabij. Chociaż raz przeżyj i dostań się do swoich własności. To zdecydowanie nie było tu. Jestem debilem. A może to było tu? Nie, to nie było tu. Dobra, no co poradzę. Także cześć. Z tej strony był DonDon. I tutaj chyba skończymy odcinek. Na razie i cześć.